Siema, witam was w dzisiejszym vlogu. Jest sobota, jakoś godzina 10. I generalnie ten vlog będzie z 2 dni, bo wyjeżdżam na chrzest. Wyjeżdżam dzisiaj w sobotę, wracam w niedzielę. No i wyjeżdżam za jakąś godzinkę do Chodzieży. Także widzimy się później, ja jeszcze będę tutaj u mnie. No i co? Widzimy się za jakąś godzinkę. Piona! Dobra, jest już godzina 11, teraz jeszcze będziemy jechać do miasta. Wtedy do dziadków po mieście, przepakujemy wszystkie rzeczy z naszego auta do ich auta, no i będziemy z nimi jechać. Także no, widzimy się za jakieś, nie wiem, 20 minut, 15, coś takiego. Już jestem, generalnie teraz się jeszcze pakujemy do samochodu. Będę brał jeszcze hulajnogę, za chwilę spakuję. Także no, my się jeszcze spakujemy. No i widzimy się, jak już będziemy wyjeżdżać, także piąteczka. Dziadek, chcesz pozdrowić kogoś?
Nie.
To może ty, Iza, chcesz kogoś pozdrowić?
Nie chcę nikogo pozdrawiać.
To może ty byś chciał kogoś pozdrowić?
Jestem w pracy, nie chcę nikogo pozdrawiać.
A, okej. Generalnie jestem z raperem, masażystą, protetykiem i w ogóle wszystkim fajnie. I no, ten tego. Nie? Ten tego.
Ten tego. Ten tego, tamtego, owego. Wszyscy, wszyscy.
I tamtych. Też. No. Wiesz ty te emocje?
Nie.
Dobra, ale chodźmy. Ale nie nagrywasz, nie?
Nie.
Nie nagrywasz?
Nie.
Nagrywasz?
Tak.
Dobra, słuchajcie, robimy jeszcze w tym vlogu urbex, chodźcie, chodźcie. Słuchajcie, jestem właśnie w jakimś ogrodzie jakiejś pani, nie wiem, ale chodźcie, robimy urbex. Cześć, babcia! Słuchajcie, jestem właśnie tutaj i jesteśmy na urbexie. Możesz dać mi aparat teraz jeszcze i będzie urbex dobry. I jesteśmy właśnie tutaj na urbexie. Tutaj mamy taki domek jeszcze. Dobra, trzymaj, trzymaj. Jest właśnie, mamy te emocje duże.
Nie.
O, tu jest bąbla wody, widzisz?
Nie.
Jakby to przebić, tam nóż jest, jakbym rzucił tam nożem to. No jak nie trafię, nie? O, jest! Udało się, słuchajcie! Udało się, patrz! Po tych wszystkich scenkach w końcu wyjeżdżamy. Czeka nas jakaś 3-godzinna droga, także no po prostu będziemy się widzieć w jakichś różnych odstępach czasowych. No a teraz na tyle to tyle, no. Wtedy ja sobie jeszcze posiedzę w telefonie, może coś takiego. No i co, widzimy się później, piona.
Generalnie jedziemy już godzinkę około. I co mnie martwi, że mi może baterii na dzisiaj w aparacie nie starczyć. Na szczęście mam jeszcze kamerkę w bagażniku, bo naprawdę mi mega krótko zaczęła trzymać ta bateria. Się ratuje trzymaniem baterii w jakimś ciepłym miejscu, żeby, że tak powiem, od ciepła się leciutko chociaż naładowała. No już na czerwono mrugała i tyle. Także no jedziemy dalej, jesteśmy teraz aktualnie przy bramkach, no i tyle, nie? Teraz generalnie się zatrzymaliśmy, żeby coś zjeść, odpocząć po jeździe i w ogóle. Już dosyć mało nam zostało, <laughs> że tak powiem, żeby dotrzeć do celu. Także my sobie jeszcze chwilkę tu posiedzimy. Ja już wchodzę do środka, bo chłodno się zrobiło naprawdę. No i co? Powstawiam wam jakieś przebitki, a my się widzimy, jak będę na miejscu. Za jakieś 20 minut będziemy. Jeszcze tam mama z babcią poszły do sklepu, chyba do kwiaciarni bodajże. Także my sobie stanęliśmy. Ja prawdopodobnie wyciągnę sobie hulajnogę, pojeżdżę trochę i no nie będę tego nagrywał, bo mam mega mało baterii w aparacie, praktycznie w ogóle. Także ja się z wami widzę no po prostu jak już będziemy w domu i będę mógł aparat naładować, no. No i tyle, także piona. Jeszcze coś mi się udało nagrać na tej baterii. I zajechaliśmy do hotelu jeszcze sobie pochodzić, bo plaża jest tak jakby za hotelem chyba, no. Ja sobie jeszcze tutaj przed hotelem pojeżdżę trochę na hulajnodze i będziemy jechać do mojego wujka i cioci, no. Także widzimy się później za jakieś pół godzinki, może coś takiego. Także piątka.
Jest teraz jakoś godzina po 19 i dopiero teraz coś nagrywam, bo ładowała mi się bateria w aparacie. Bawiłem się z kuzynostwem, no i praktycznie tyle, także teraz pod koniec dnia sobie wyszedłem na dwór, pójdziemy sobie tam, bo tam wygląda dosyć spoczko. Ja wziąłem sobie hulajnogę, no i tyle, także idziemy. A więc ja się będę już z wami żegnał, chwilkę byłem jeszcze na dworzu, no i tyle. Widzimy się jutrzejszego dnia, bo jeszcze vlog się nie kończy, dopiero tak jakby połowa vloga, także widzimy się już jutro, piona. Godzina 7:40, zaczynamy nowy dzień. Na 12:30 idziemy do kościoła, także ja jeszcze tu posiedzę w łóżku trochę, później pójdę się ogarnąć, zjeść śniadanie i widzimy się prawdopodobnie, jak będziemy wyjeżdżać, także piona. Jest już godzina 11, już się ubrałem, spakowaliśmy wszystko do samochodu i będziemy wyjeżdżać. A może teraz, dziadek, chciałbyś kogoś pozdrowić?
Nie.
Okej. Jest teraz 11:36, właśnie jestem teraz w hotelu i na 12:30 będziemy jechać właśnie na ten chrzest, także ja jeszcze tutaj posiedzę i widzimy się około 12:30. Jest generalnie teraz jakoś 10 po 12 i właśnie idziemy sobie z moją babcią do kościoła.
Cześć.
I w ogóle babcia przy okazji może byś chciała kogoś pozdrowić.
Nie.
Że my właśnie idziemy, mój dziadek po nas w drodze nas jakoś odbierze i wtedy pojedziemy prosto do kościoła. Także no, widzimy się pod kościołem. Piąteczka.
Tak.
Już po kościele i teraz będziemy generalnie jechać do restauracji. A w ogóle słuchajcie, chcecie kogoś pozdrowić?
Nie.
Nie.
A, okej. Już jesteśmy pod restauracją i generalnie stoi tu taki typek. Chcesz w ogóle kogoś pozdrowić?
A idź mi pan.
Dobra. No i jak mówiłem, jesteśmy pod restauracją, także no co, wchodzimy. Wujek, chcesz kogoś pozdrowić?
Nie, dziękuję.
Nie pozdrawiam nikogo.
Gosia, chcesz pozdrowić kogoś?
Cweluj się, Cyprian.
Jest już 18:45, także już się będziemy zbierać, wyjeżdżać do Brodnicy. Także no co, my się na nowo pakujemy, wszystkie rzeczy pakujemy do samochodu, bo będziemy z wujkiem wracać. No i tyle, także my się idziemy pakować i będziemy wyjeżdżać.
Wracając, natknęliśmy się na wielką głowę.
W ogóle jesteśmy głodni i szukamy, nie wiem, jakiegoś McDonalda czy w ogóle czegokolwiek, ale niczego w pobliżu nie widać, ale mamy nadzieję, że coś znajdziemy. A w ogóle chcielibyście może teraz kogoś pozdrowić?
Nie.
A może jednak?
Nie.
Absolutnie.
Na pewno?
Nie.
Nie ma szans.
Słyszycie, jaki bzyczek, patrz, jak to jedzie, zobacz, ej, ale
Pierdzi.
jakie to jest głośne!
Wielki komar.
Jak to musi zaraz...
Zaraz otworzymy okno.
Jak to... <laughs> Dawaj, ojeju!
Wow!
Co to jest?
Bieg?
Ile to jedzie?
100 na godzinę.
80 na godzinę.
80, jeju.
Już się musiał położyć.
Zbliżenie, w ogóle.
Uwaga!
Głos powiewa.
W ogóle.
Ręce drżą.
Bo ścigamy go, paziomek nara! Woohoo! W oczekiwaniu na zamówienie mamy numer 95. Jeszcze czekamy, jest godzina, nie, która jest godzina?
20:54. 71.
Z kim ja nagrywam w ogóle? No i właśnie sobie czekamy i tyle. I no.
Au.
Jo, w McDonaldzie czekamy na jedzenie.
Nie pozdrawiam, nie. Jedzenie już kupione i... <laughs> Jedzenie już kupione. No i co? Będziemy teraz ruszać, jechać dalej. Teraz jesteśmy aktualnie w Bydgoszczy. Także zjemy, no i co? I będziemy jechać. Także macie teraz przebitki i widzimy się prawdopodobnie pod domem. Także piona. Dojechaliśmy, jest jakoś 23:15, coś takiego. No i co? Widzimy się w następnym odcinku bądź vlogu. Dzięki za oglądanie. Ja lecę spać i no co, piona.